Χρόνου, οπότε δεν έχουμε τη δυνατότητα. Η συνάδελφος Σένισεν.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Zakaz lub ograniczenie prawa do przerywania ciąży stanowi formę instytucjonalnej przemocy wobec kobiet. Jest wyrazem nierównego traktowania kobiet i mężczyzn, dyskryminacji kobiet, naruszania ich godności, zdrowia oraz prawa do wolności od nieludzkiego i poniżającego traktowania. Hiszpania wraca do antyaborcyjnej retoryki, to ukłon w stronę Kościoła katolickiego i próba odwrócenia uwagi od kryzysu i zastraszającego poziomu bezrobocia młodych. Zakaz aborcji, trzeba o tym pamiętać, jest atrybutem totalitaryzmu. Obowiązywał w czasach hitleryzmu, stalinizmu i frankizmu. W Polsce jest restrykcyjna ustawa antyaborcyjna. Jej efekty są żałosne. Jest kilkaset legalnych aborcji rocznie i 150 tysięcy nielegalnych. Zakaz aborcji nie likwiduje aborcji, a jedynie spycha ją do podziemia. Antyaborcyjne ustawy są groźne dla zdrowia i życia kobiet. Stanowią formę dyskryminacji ze względu na poziom zamożności, bo zakaz aborcji uderza głównie w kobiety biedne. Wzywam Hiszpanów, aby szanowali prawa kobiet i nie szli polską drogą, bo jest to droga katolickiej obłudy. Dziękuję.
Ευχαριστώ πολύ. Ο συνάδελφος Κάσμαν.
Thank you, Madam President. I have listened to the views of the other side of the House and I respect their views, but I do not endorse them. I believe that the draft Spanish law discriminates against women and the argument of subsidiarity holds no weight. We express our views on foreign affairs, so why not abolish the Foreign Affairs Committee? If